Dzień dobry, moje kochane ptaszynki. Dosłownie dzień dobry, bo nagrywam to o czwartej rano. Zapraszam Was na zimową serię. Ten piękny zimowy dzień poświęcimy na pomoc kolejnym rodzinom i kolejnym simom. A mamy tutaj prawdziwe księżniczki od ptaszynki Martyny. Pomóż każdej z nich znaleźć sobie drugą połówkę. Do tej rodzinki jest dom w mojej galerii. I to dosłownie są, słuchajcie, księżniczki. Jest Elza, jest Merida, Kapciuszek, Bella, Śnieżka, Tiana i Aurora. O, moja ulubiona księżniczka. Chociaż nie, chyba Merida jednak moja ulubiona. A która z księżniczek jest waszą ulubioną? Piszcie w komentarzach. Zamek jest naprawdę przepiękny, ale księżniczki mają na sobie jakieś dziwne czapki, ale w środku jest, kochani, przepiękny i księżniczki wchodzą do środka. One mają hajs, jakby nie patrzeć, to mają bardzo fajną urodę, mają cudowny dom, jest tu mnóstwo sypialni i różnych innych rzeczy, więc ja pomyślałam, że po prostu zgarnę tutaj ośmiu kawalerów z mojego hashtagu Święta Pia, pod które możecie dodawać też rodzinę do tej serii. Więcej info macie w opisie. Nie wszyscy będą księciem. Na przykład może być bezdomny, jak w tym wypadku, i może nie wyglądać zbyt atrakcyjnie, ale pojawiają się również bardzo przystojni simowie. Ten wygląda totalnie jak książę. Jest nawet chłop podobny do Aladyna. Robię to, pobieram żula. Mam jeszcze takiego przystojniaka i chłopa, który wygląda jak Forrest Gump. Razem z moimi kawalerami, czyli Mieciem, Louisem, Mietkiem, Liamem, Antkiem, Aleksandrem i Kenzim wylądowaliśmy w zamku naszych księżniczek i urządzimy tutaj prawdziwą imprezę i mam taki szalony pomysł, moi kochani. Zrobimy imprezę romantyczną, a mianowicie w każdym pokoju umieszczę koszyk V I P a, sprawiający, że simowie będą mieli romantyczny nastrój. Okej, wszędzie umieściłam te kosze i teraz zrobię jedną dużą imprezę, ale muszę zrobić tak, żeby oni nie opuszczali zamku, więc chwilowo usunę drzwi. Oczywiście odpalę muzykę romantyczną i zobaczcie, że romantyczny nastrój działa, bo wszyscy są w romantycznym nastroju, a wy nie flirtujcie sami ze sobą. Mam takie założenie, że ta impreza będzie trwała dwadzieścia cztery godziny w romantycznym nastroju i na sam koniec zobaczymy, jakie będą mieli relacje simowie i każda księżniczka będzie spiknięta i związana na całe życie małżeństwem z simem, z którym ma najbardziej romantyczne relacje, więc wy nie możecie ze sobą flirtować wzajemnie, czaicie, musicie z księżniczkami. Swoją drogą, kochani, powiedzcie, który z kawalerów jest waszym faworytem i który wam się najbardziej podoba. Boże, przeraża mnie to, że oni flirtują ze sobą. Wy macie z księżniczkami, chłopy, z księżniczkami, nie sami ze sobą. Dobra, kochani, to działa. Oni zaczynają w końcu ze sobą wzajemnie flirtować i wystarczy, że spojrzymy na te ikonki nad ich głowami. Kolejny pokój, który jest przez ludzi oblegany, to jest ten taneczny z barem. Flirtują ze sobą. Kto, kto jako pierwszy? Aurora? Uuu, rozkręca nam się fabuła. Tak, on jej pocałował właśnie dłonie. Normalnie flirtują ze sobą, jakieś serduszka są co chwilę tutaj rzucane. Kochani, jest pierwsza róża. Mulan razem z Aleksandrem tutaj flirtują i nawet nieźle im idzie. Kapciuszek Kapciuszek zarywa sama siebie do Aladyna. Czy będzie z nich para? Póki co oni się na maksa zaprzyjaźnili. Postanowiłam im zrobić integrację przy wspólnym stole i ugrillowałam steki dla każdego i wołam teraz wszystkich, żeby zjedli, bo niektórzy nawet jeszcze nie zdążyli się ze sobą zapoznać. Kochani, mamy pierwszy pocałunek. Mulan! Słuchajcie, jako pierwsza zaliczyła kiss. Okej, robią teraz barabara. Kapciuszek w szoku! Mietek tutaj robi podchody do księżniczki. Mulan już jest po pierwszym barabara. O, kochani, właśnie się wydarzył pierwszy pocałunek pomiędzy wampirem a Śnieżką. No dobrze, kochani, a więc impreza minęła się, skończyła. Za dużo pokoi i oni nie zdążyli się ze sobą dobrze zaprzyjaźnić, przynajmniej nie wszyscy. I będziemy teraz po kolei każdą księżniczkę oglądali i sprawdzali, z kim ona ma najlepsze romantyczne relacje. I w przypadku Elzy jest to Louis. Ej, ona z nikim nie nawiązała romantycznych relacji. Kapciuszek wie, że Liam nie jest zainteresowany pod względem romantycznym. Liam woli chłopaków. Ona też nie ma z nikim romantycznych relacji. O, Aurora ma z Antkiem, więc przynajmniej to mamy wyjaśnione. Bella również nie ma z nikim romantycznych relacji. Ale na to Śnieżka jest z Kenzim związana. Merida waleczna. Trochę z Kenzim, ale on już jest zajęty. Czyli bez pary została nam Merida, Bella, Tiana, Kapciuszek i to w sumie wszyscy. Więc widzowie, ja teraz zrobię coś takiego. Zrobię im taki klub, słuchajcie, na maksa ogarnięty z super silniejszą flirciarską aurą. I dzięki temu będzie naprawdę mega romantyczna atmosfera i oni powinni ze sobą na maksa flirtować i na maksa ze sobą, patrzcie, już ze sobą flirtują, e, się związać i dzięki temu już będziemy mieli jasność i stworzą nam się naprawdę zarąbiste pary. Patrzcie, jak romantycznie, oni się właśnie całują, oni właśnie flirtują ze sobą, oni sobie tańczą w najlepsze. No nie, one się zaczęły zdradzać! Stworzył się z tego jeden wielki bałagan. On, każdy flirtuje nagle z każdym, a to nie tak miało być. Po prostu te grupy nie są o, przez tych simów o, rozróżniane. O tym myśleć i muszę zapytać, chcesz ze mną zamieszkać? Patrzcie! Stworzył się sam siebie pierwszy związek. Nagle Miecio, słuchajcie, zaliczy Bellę. Ma barabara z Bellą, okej. Ja jestem w szoku, co się tutaj dzieje. Po prostu <laughs> Mirinda z bezdomnym się. Kochani, mamy pierwsze oświadczyny. Śnieżka oświadczyła się wampirowi. Czekajcie, słyszę dźwięk. Tak, ktoś właśnie robi barabara. Nawet bez mojej wiedzy. Skoro mamy ustawione tu barabara w klubie, to oni to robią bez mojej wiedzy. I obawiam się, że ta szalona noc skończy się wieloma niechcianymi ciążami, a raczej chcianymi, bo czemu nie? <coughs> Dziewczyny, <coughs> to nie tak miało być. <coughs> Dziewczyny! Mulan je za dwoje, okej, mamy pierwszą wpadkę po imprezie szalonej. Oświadczyny właśnie nastąpiły, widzowie. To wspaniałe! Kochani, witam was na największym zbiorowym ślubie, na którym kiedykolwiek byliście.
Bo właśnie księżniczki biorą ślub. Bella z Mietkiem, Aurora z Antkiem, a Elsa z Luizem, Śnieżka z Kenzim, a Mulan z Aleksandrem. Jakby co, to Kapciuszek związała się z Taną i w sumie Merida jako jedyna nie ma chłopa i totalnie mi się nie udało z nikim jej zeswatać. Ona nie chce nikogo. Ma nastrojnik związek skazany na porażkę. Chciałam na siłę zrobić jej jakiś związek, ale stwierdziłam, że nawet w bajce ona nie chciała mieć chłopa, więc ją po prostu zostawię i ona będzie singielką i tyle. Tym sposobem nasi chłopacy będą mieszkali w prawdziwym zamku, w którym będzie sprzątał prawdziwy Kopciuszek. Wszyscy z wyjątkiem Meridy mają super życie i super romanse. No może z wyjątkiem Miecia, który jako jedyny sobie nie znalazł nikogo, ale z racji tego, żeby nie było mu smutno, to niech tu zostanie i przynajmniej nie będzie bezdomny. A ja z całą pewnością odwiedzę ich jeszcze nie raz, żeby zobaczyć ich piękne dzieci, bo kilka księżniczek spodziewa się już dziecka. Oczywiście nie zapomniałam o rozdaniu i, i poprzednie rozdanie wygrywa Ptaszynka Lannister, a dzisiaj za pomocą Instant Gaming, gdzie możecie znaleźć wszystkie rozszerzenia do Simsów w super niskich cenach i na promocjach, rozdaję Wam akcesoria do toddlerków, które właśnie dla Was kupiłam. I standardowo, żeby zdobyć to rozszerzenie, trzeba zostawić komentarz, a w komentarzu kontakt do siebie, polubić ten film, no i mnie subować. A my już lecimy do kolejnej rodziny, bo tym razem czeka na nas bardzo ciekawa pannica. Pandora jako dziecko wychowywała się w dużym sierocińcu, przez co wyrosła na mroczną kobietkę, której marzeniem jest zostanie wampirem. Nieśmiertelni Simowie bardziej ją pociągają. Czy pomożesz spełnić jej niecodzienne marzenie, Pia? No dobrze, poznajmy ją więc i ona jest od razu głodna, ale muszę przyznać, że wygląda epicko, ma świetną stylówę. No dobra, więc idę ją lepiej poznać i coś jej ugotować. Co się stało? Widzieliście to, jak miała nogi połamane? Ona ma wzdęcia, o co chodzi? Ojej, przyszła Krysia w zaawansowanej ciąży. Będzie miała dziecko z Michałem. Krysię i Michała poznaliśmy w poprzednim odcinku zimowej serii, a wy pamiętajcie, że macie całą playlistę, jakbyście jakieś pominęli. Nastał wieczór, więc mogłam się w końcu wybrać z dziewczynami do miasteczka wampirów i poznać wampirzych kawalerów, których w tym miasteczku jest tylko dwóch. Pierwszy z nich to oczywiście Kaleb, a drugi z nich to oczywiście Vlad. Dlatego stworzyłam klub, w którym będą się zachowywali między sobą przyjaźnie oraz romantycznie. Spędzą ze sobą całą noc i zobaczymy, z kim Pandora najbardziej się zaprzyjaźni i lepiej się dogada i z tym wampirem postaramy się, żeby się związała. Ja oczywiście będę robiła za barmana. Ej, czy oni się przed chwilą przytulali? Lol, ja tego nie zauważyłam. Nagle jaki ma romantyczny test z Vladem. Co się stało? To się stało dosłownie w sekundę. Czyżby to był Vlad? Ona nawet idzie do niego. Bara, bara? Czy ty jesteś normalna? I przysięgam, że minęło kilka sekund. A on już gotowy. Z jakiej paki barabara? Jak ja tylko wzięłam romantyczne, a nie barabara. To było na- mega dziwne, widzowie, przysięgam. Ej, ona zdobyła odczucie do Vlada, że bardzo doceniam to, że znajdujesz dla mnie czas. Co jest? Zdecydowanie To będzie Vlad. Ej, ale on mówi o przeprowa-, Aha, dobra, to już jest pocałunek. Okej. Prawdopodobnie Vlad wygrał. Nawet nieprawdopodobnie, zdecydowanie Vlad wygrał tę, tą potyczkę e, romansową. I Pandora wybiera go, ale on chyba jej nie wybiera. Omygy, co to było? Boże, Kaleb chciał z Vladem nawet flirtować. O, dobra, teraz pierwszy pocałunek wszedł, więc się cieszę. Ej, co się dzieje? Ej, słuchajcie, widzowie. Ja nie wiem, o co kaman, ale ona tak, tak się zachowuje w taki sposób, jest jakaś opętana. Zobaczcie, jak ona wygląda. Co jest? I ona robi tak i pierdzi w ten sposób, przysięgam. I to już nie pierwszy raz. Czy wy to widzicie? I odkryto wzdęcia. Ej, dobra, co on robi? O nie, ej, słuchajcie, on jest głodny i on chyba będzie pił z niej krew, tak? Przemień mnie wampira. <gasps> On sobie ją sam siebie przemienia w wampira! Nigdy w życiu mi się to wcześniej nie zdarzyło. To jest w ogóle możliwe, żeby bez naszej zgody wampir przemienił y, naszego sima w wampira? Ja nie wiem, czy to jest możliwe, ale to się właśnie wydarzyło w tym momencie. Jej marzenie się spełniło. Bez kitu, on sobie ją normalnie sam przygotował. Dlatego chciał bara, bara od razu z nią robić sobie i poszedł odśnieżać <laughs> nagle śnieg, jakie to jest chore. A ja im gotuję romantyczną kolację. Dobra, widzowie, oni robią to barabara. Jak będzie z tego dziecko, to jestem ciekawa, jak będzie wyglądało, bo wszystkie dzieci Vlada są właściwie naprawdę bardzo brzydkie. Może ja jej od razu zrobię test ciążowy wobec tego. Ale laska się ustawiła, naprawdę. Jest wampirem? Jeszcze jest w ciąży, czy nie? Nie jest w ciąży, słuchajcie, może następnym razem, okej. Znowu to samo i pierdzi wtedy, to jest chore jakieś, ja nie wiem, co jest nie tak z tą simką, ona jest porąbana, nie? To było naprawdę bardzo ekspresowe wszystko, ale wiecie, czego jeszcze nie ma? Ona jeszcze nie mieszka z tym wampirem. Ej, tak! Boże, sam siebie zapytał, nie mogę przestać o tym myśleć i muszę zapytać, chce ze mną zamieszkać? Tak! Boże! I właśnie miałam go pytać, czy on się nie chce wprowadzić i wtedy, wiecie, ja bym do niego jednak się wprowadziła. No zarąbiście! On teraz może jej się w końcu oświadczyć w super paputkach w króliczki. I to jest po prostu idealny scenariusz na książkę, nie? Znalazła sobie i owinęła wokół palca wampirzego lorda. Spełniła swoje największe marzenie. O, i on jest wierny nagle, jak fajnie. Patrzcie, jaką ona ma super suknię. Zaprosiliśmy gości innych wampirów, ale też naszych współlokatorów, których ona zdążyła poznać. Jest jej zimno, spoko, zaraz będziesz wampirem i nie będzie ci zimno. O, zobaczcie, już się powoli przemienia, ale to fajne. A ja sobie jako jedyna siedzę tam przy stole. Ale to jest mega fajny ślub. Jest tak mało osób, ale jest bardzo sentymentalny. Jak słodko. Który to już ślub dzisiaj? No będzie z dziesiąty, widzowie, ale się wyszaleliśmy na tych weseliskach. A więc spełniliśmy życzenia i marzenia naszej Pandory. Mega fajna była to rozgrywka. Ja mam taki sentyment do wampirów, bo bardzo lubiłam grać wampirami, jak byłam dzieckiem i grałam w The Sims dwa. A rozszerzenie z wampirami rozdam wam już jutro o osiemnastej na kolejnym filmie, bo widzimy się codziennie aż do Wigilii o godzinie osiemnastej u mnie na kanale. Pamiętajcie, że odliczamy razem do świąt. Z tej strony Pia, dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do jutra, hejka!